Zieloni. Zieloni są zawsze tam, gdzie trzeba. Byliśmy pod, byliśmy pod Trybunałem Konstytucyjnym, kiedy w pierwszych dniach swojej kadencji PiS zapowiadał jego demontaż. Byliśmy na czarnych protestach i strajkach kobiet. Wspieraliśmy Polki, gdy skrajna prawica chciała pozbawić je podstawowych praw, ich praw reprodukcyjnych. Byliśmy na demonstracjach w obronach polskich sądów, tam gdzie były tysiące ludzi, w wielu miastach w Polsce. Organizowaliśmy protesty w obronie polskiej przyrody i za prawami zwierząt. Broniliśmy Puszczy Białowieskiej przed wycinką. A teraz bronimy Mierzei Wiślanej przed przekopem. Dziś, dziś jesteśmy tam, gdzie powinna być każda proeuropejska i demokratyczna partia polityczna. Jesteśmy w Koalicji Europejskiej. Tam, gdzie trzeba! czwartego czerwca wolna Polska ukończy trzydzieści lat. Dla mnie i dla moich rówieśników, trzydziesto- i czterdziestolatków, to jest nasza Polska. To jest Polska, w której chodziliśmy do szkoły, w której rozpoczynaliśmy studia, w której świętowaliśmy otwarcie granic dla Polek i Polaków i korzystaliśmy z możliwości, które daje członkostwo w Unii Europejskiej. To jest Polska, w której rozpoczęliśmy karierę zawodową, w której założyliśmy rodziny i w której chcemy wychowywać nasze dzieci. Jesteśmy pokoleniem wolnej Polski i o taką Polskę chcemy dzisiaj walczyć. Majowe wybory, te nadchodzące wybory do Parlamentu Europejskiego będą ważne. Będą bardzo ważne, ponieważ zdecydują o przyszłości Europy i zdecydują o przyszłości Polski. dwudziestego szóstego maja czeka nas wielki wybór. Niech ten wybór będzie za Polską w Europie ekologicznej, demokratycznej i solidarnej. Wybierzmy Polskę, która jest krajem aktywnie walczącym ze zmianami klimatu i stawiającym na tanią i czystą energię ze słońca i wiatru. Krajem, krajem, który dba o zdrowie swoich obywateli i obywatelek, walcząc ze smogiem i produkując zdrową żywność.
Wybierzmy Polskę, która będzie krajem z otwartym i równym społeczeństwem. Krajem, w którym nasi sąsiedzi, nasze przyjaciółki i przyjaciele, niezależnie od tego, kogo kochają, jaki mają kolor skóry czy jakie poglądy polityczne, będą szczęśliwi i bezpieczni. Wybierzmy Polskę, w której pracownicy usług publicznych, którzy uczą i wychowują nasze dzieci, którzy są z nami przy szpitalnych łóżkach, którzy walczą z pożarami i pomagają nam, ratują nam życie w czasie katastrof naturalnych. Niech będą godnie i sprawiedliwie wynagradzani za swoje poświęcenie i służbę całemu społeczeństwu. I niech nie muszą organizować strajków, by być godnie wynagradzani. Wybierzmy Polskę, w której przestrzegane są prawa zwierząt. Tych domowych, hodowlanych i dzikich. To jest nasz obowiązek stanąć w obronie naszych braci mniejszych. Wybierzmy Polskę, w której nikt nie jest wykluczony komunikacyjnie, w której transport publiczny dojeżdża do każdej miejscowości. Pociągi i autobusy, najlepiej elektryczne. Wybierzmy Polskę, w której szanuje się rządy prawa, nie łamie się praw opozycji i szanuje się wolność prasy oraz podstawowe prawa wszystkich obywateli i obywatelek. Wybierzmy Polskę dla młodych ludzi. Polskę, w której młodzi ludzie mają dostęp do wysokiej jakości szkolnictwa wyższego, do wysokiej jakości szkolenia zawodowego oraz uczciwy dostęp do dobrze płatnych miejsc pracy. Polskę, w której młodzi ludzie mają możliwość rozwoju i samostanowienia, budując przyszłość Polski i Europy. dwudziestego szóstego maja wybierzmy Europę i Polskę, w których chcemy żyć, w których chcemy, by żyły nasze dzieci i wnuki. Rok dwa tysiące dziewiętnasty jest przełomowy. Jest rokiem wielkiego wyboru. Czekają nas dwie kampanie. W maju kampania do Parlamentu Europejskiego, jesienią do polskiego Sejmu i Senatu. To te kampanie zdecydują, jaka będzie przyszłość Polski i Europy.
I w Parlamencie Europejskim, i w polskim parlamencie potrzebujemy ludzi kompetentnych, odważnych, oddanych Polsce i idei Zjednoczonej Europy. I w polskim parlamencie, i w Parlamencie Europejskim potrzebujemy zarówno ludzi z ogromnym doświadczeniem i dorobkiem politycznym, jak i ludzi ze świeżym spojrzeniem, którzy pierwszy raz będą zasiadać w ławach parlamentarnych. Doświadczeni liderzy i liderki, którzy wprowadzali Polskę do Unii Europejskiej, którzy przez lata walczyli o silną pozycję Polski w Europie, oraz ludzie nowego pokolenia, pokolenia wolnej Polski. Oni muszą ze sobą współpracować. Muszą wzajemnie siebie szanować i wspierać, a nie atakować od leśnych dziadków czy żółtodziobów. Ja wiem, że taka polityka między pokoleniami dla dobra Polski i Europy jest możliwa. Na co dzień współpracuję z Markiem Kossakowskim, współprzewodniczącym Partii Zieloni, działaczem opozycji demokratycznej Wolność i Pokój. Dzieli na, dzielą nas trzydzieści cztery lata, dzielą nas doświadczenia pokoleniowe, ale potrafimy znaleźć wspólny język. Potrafimy współpracować dla dobra Polski i Europy. Dziś rozpoczynamy naszą wspólną kampanię jako Koalicja Europejska. Dziś dajemy Polkom i Polakom wybór, jakiej Europy, a przede wszystkim jakiej Polski chcą. Czy chcą Polski, która jest czarną od dymu, szarą od smogu i brunatną od nienawiści rubieżom Europy? Czy chcą Polski, która jest zielonym sercem Europy? To jest dzisiaj i dwudziestego szóstego maja, to jest nasz wielki wybór. Przyszłość Polski i przyszłość Europy.